Jak, jak taka walnięta, nie? Jakby ci ktoś tym młotkiem w głowę.
Witam, pan dzisiaj obsługa filmowa, tak?
Zakręcona fryta i wiele innych z dzięki temu, że my się spiszemy, to jest przy będzie ich zaskoczenia. Dzisiaj bowiem przypada jubileuszowe przetwory, chociaż grzyby marynowane ta najważniejsza, czyli dzielenie się dzieliła, ale innym jadłem, a to rozdziałem to już stanowisk jest kilka koła gospodyń wiejskich.
Proszę, tu są gruszeczki, tam są jabłuszka.
Z miłą chęcią.
A tu dla pana miodek.
O, to już w ogóle ci.
Ja bym chciał taki.
Tak, dawaj. Pięć razy szczęścia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani. Bardzo proszę, dzielmy się chlebem, dzielmy się dobrym słowem.
Słakniony i głodny. Już zieleni się w glebie.
Strefa ekonomiczna, w obrębie której działają zakłady produkcyjne i przemysłowe. Gruntówka półtora trzynaście kilometrów do
Kukurydza, kukurydza, nie wiem, myśmy w tamtym roku kukurydzy tak nie, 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 nie oceniali dobrze, że to takie amerykańskie. Ile mamy zbóż jeszcze spójrzmy, co mamy tak, owies, mamy żyto, mamy pszenicę, jęczmień gdzieś się uchował.
Trzecie miejsce, wieniec numer dziesięć z miejscowości Kusowo.
Sołectwo Kusowo, zapraszamy. Sołectwo Kusowo. Bardzo proszę.
Mamy osiem dyplomów.
Jakbyśmy im nie dali, to by przegrali, oni byśmy my wygrali.